Drodzy bracia i siostry, dzisiaj spotykamy się ze słowami głoszącymi pochwałę płodności Bożej. Jest to bardzo ważny wątek w życiu wszystkiego, co istnieje i jest żywe. Przypominamy sobie, że opis stworzenia świata kończy się pobłogosławieniem płodności, płodności człowieka, która ma być przedłużeniem płodności Boga, ma być tym, co teologia nazywa continua creatio. Jeżeli przyjrzymy się temu światu stworzonemu i żywemu od strony organizmów żywych, łatwo dostrzeżemy, że one istnieją dla rozmnażania się. Nie mają innego celu. I to jest mechanizm, który jest w nich zakodowany. Często te gatunki roślin i zwierząt giną po rozmnożeniu się. A więc jest to taka opcja świata żyjącego, podczas gdy człowiek, który tych mechanizmów nie ma, działa poprzez swoje wybory i może wybrać płodność i to błogosławieństwo Boże, które powoduje, że liczba synów i córek Boga jest coraz większa, lub też może odmówić tego błogosławieństwa i stać się łonem niepłodnym. Jest to ważna refleksja w dzisiejszych czasach, kiedy ta właśnie druga opcja, nie być płodnym, jest tak dominująca i która może też per analogiam powodować naszą sterylność duchową, bo przecież my też wszyscy osoby konsekrowane jesteśmy powołani do płodności, do płodności duchowej, bez której płodność biologiczna człowieka nie miałaby pełnego sensu. Stąd też śpiewaj się z radości niepłodna, która nie rodziłaś, wybuchnij weselem, bo Bóg przywraca ci twoją płodność i twoją radość z tej płodności. Zauważmy również, że po potopie następuje powtórzenie tego błogosławieństwa płodności w stosunku do tej części ludzkości, która została uratowana w arce Noego jako symbolu właśnie tych ocaleńców.
To błogosławieństwo nigdy nie zostało przez Boga odjęte. To błogosławieństwo jest wpisane w nasze powołanie życia konsekrowanego. Każda persona, każda osoba powołana, czy kobieta, czy mężczyzna, są powołani do duchowej płodności po to, by stać się matką, by stać się ojcem. I nomenklatura, język używany właśnie w życiu zakonnym właśnie mówi o siostrach jako o matkach. Jeżeli są bardzo młode, to mogą być młodymi matkami, a mówi się też o księżach zakonnych jako o ojcach. Zresztą tytuły księżowskie są wszystkie derywatami ojcostwa. Abba, Aby, to jest przecież też ojciec, pater, ojciec. A więc mamy ten nurt otwarcia na życie tak głęboko zakodowany również w naszym życiu duchowym i do tego mamy dążyć, żeby być ojcem i matką wielu. I taka pierwsza właśnie refleksja związana z Bożym Narodzeniem, najważniejszym narodzeniem w historii świata. Druga refleksja dotyczy też pierwszego czytania, gdzie następuje personifikacja zbiorowości. Prorok mówi często słowami Boga samego o narodzie wybranym jako o osobie. Gdy jest mowa o tej niepłodnej, która nie rodziła, to jest mowa o tej zbiorowości, o tej, można by powiedzieć, oblubienicy Boga samego, którym był naród wybrany. A więc personifikacja zbiorowości jest również bardzo głównym nurtem duchowości chrześcijańskiej. Dla nas Kościół jest osobą, jest zbiorowiską, która jest osobą i mówimy o Kościele jako o oblubienicy Jezusa Chrystusa. A więc jest to personifikacja, która jest równoznaczna z podmiotowością, zbiorową podmiotowością. Społeczeństwo jeszcze nie jest taką personifikacją, naród ją jest, ponieważ naród jest podmiotem świadomym tego, że jest jednością, że ma nabyte cechy osobowe. I dzisiaj o tym też musimy pamiętać, gdy mamy na myśli nasze zgromadzenia, nasze stowarzyszenia i nasze instytuty życia konsekrowanego. One mają wszystkie tę osobowość, mają wszystkie Wynik tej personifikacji i w związku z tym podmiotowości nasze relacje ze zgromadzeniami, do których wstąpiliśmy i stowarzyszeniami mają charakter międzyosobowy, między tą osobą zbiorową i tą osobą pojedynczą, gdzie stanowimy jedno. Jest tu też symbolika zresztą przymierza małżeńskiego, tak jak istnieje ona między Jezusem a Kościołem. O tym nie wolno zapominać, dlatego że nie wolno traktować Kościoła czy zgromadzenia tak, jak to robią ci, którzy z niego odchodzą. Wtedy widzą tylko instytucje, widzą tylko ludzki błąd, ludzkie słabości. Nie widzą tego, że w tej podmiotowości jest tchnienie Bożego istnienia, jest tchnienie Ducha Świętego, że ta relacja nasza z naszymi zgromadzeniami jest relacją w końcu z Bogiem samym, jest wyrazem naszego dążenia do Boga drogą świętości i radykalizmu. I gdy teraz czytamy w tej perspektywie Ewangelię według świętego Łukasza dzisiejszą, zdajemy sobie sprawę, że tutaj ten rys radykalizmu Jezus podkreśla, jeśli chodzi o osobę Jana Chrzciciela, jeśli chodzi o osobę jego krewnego zresztą z rodziny Jezusa Chrystusa, z rodziny Józefa i Maryi. A więc nie możemy być trzciną kołyszącą się na wietrze, jak wielu dotychczas powołanych jest i to, co my starsi przeżyliśmy jako krwotok Kościoła po Soborze Watykańskim II, kiedy księża i siostry odchodziły z Kościoła tysiącami. Nie pojedyncze przypadki, jak się dzisiaj zdarzają, tysiącami. Proszę zajrzeć do historii najnowszej Kościoła. I to był ten krwotok, do którego skutki mamy do dzisiaj. Skutkiem tego krwotoku jest dechrystianizacja świata zachodniego. Tego świata, który wysyłał właśnie swoich misjonarzy na świat cały, a staje się dzisiaj tak bardzo sterylny. Jeżeli Holandia, która miała więcej misjonarzy, księży misjonarzy na misjach niż w swoim własnym małym kraju, dzisiaj ma tylko 5% wierzących, to widzimy, jaka jest ogromna strata. Holandia, która nie była nigdy jednolicie katolicka, ale miała 40% wierzących i praktykujących kiedyś. A więc mamy takich, którzy są trzciną kołyszącą się na wietrze, tacy, którzy szukają życia w miękkie szaty człowieka ubranego, komfortu, swego rodzaju autoformacji w znaczeniu negatywnym, prowadzenia życia według własnego pomysłu, a nie według planu Bożego, i powoduje to, że świat chrześcijański staje się światem pustynnym, a głos wołającego na puszczy to jest dzisiaj głos Kościoła w dzisiejszym świecie. I ta świadomość pilnego obowiązku apostolskiego, pilnego obowiązku ewangelizacji na nas spoczywa. Jesteśmy odpowiedzialni za innych, nie tyle za siebie, a za siebie o tyle, o ile to powoduje naszą odpowiedzialność za innych, za tych, którzy giną, za tych, którzy odchodzą. Bo faryzeusze zaś uczeni w prawie udaremnili zamiar Boży względem siebie, nie przyjmując chrztu od Niego, czyli nie przyjmując chrztu nawrócenia, będąc niezdolnymi do nawrócenia. Często są ofiarami grzechu przeciwko Duchowi Świętemu i dlatego są niezdolni do nawrócenia. A więc, bracia i siostry, przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego, wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Bo jeszcze, zwłaszcza w naszym kraju, te resztki Bożego Narodzenia są dość żywotne. Wczoraj byłem na lotnisku międzynarodowym w Zaventem w Brukseli. Tam oczywiście są dekoracje świąteczne, ale nie ma mowy o Bożym Narodzeniu. Są te Boże Narodzenia, święta ogłoszone jako holidays, jako holidays of the winter, ale nie ma nic o Bożym Narodzeniu. Tylko jak to będzie tam na tym lotnisku, proszę wejść na wyższe piętro w tym pawilonie, w tym terminalu, gdzie są wyjścia A więc odlatujące samoloty również do Polski. Tam są kaplice. Jest pierwsza kaplica katolicka, druga protestancka, później prawosławna, później synagoga i meczet w jednym korytarzu. I tylko w katolickiej jest żłóbek. Jest już bardzo pięknie urządzona kaplica katolicka, gdzie też można się pomodlić, można mszę świętą odprawić. Natomiast nie będę komentował innych oczywiście. Niemniej pamiętajmy, że pamięć o Bożym Narodzeniu jest też naszą pamięcią zbiorową, którą powinniśmy kultywować w społeczeństwie.
Na te święta ludzie preferencyjnie przyjeżdżają do Polski, te 2 miliony imigrantów, świeżych imigrantów, nie mówię o starych, preferencyjnie przyjeżdżają, bo tylko tu można rzeczywiście poczuć Boże Narodzenie i im się nie dziwię. Wszystkim już teraz życzę, żeby te święta były jasne, radosne, pełne pokoju, miłości i braterskiej bliskości. Amen.